O Boże, co to było? Oj.
Co to może być?
Co jest?
Chodź, zobacz, tutaj są jakieś napisy. Ha, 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 jak spanie, ha. Lepiej idźcie dalej, ha, ha, Herobrine. O kur...
Jezu.
Czytałeś to, stary?
No tak, ej, mówiłem ci, że lepiej stąd uciekać. Ja ci mówię, lepiej stąd uciekać.
No, Herobrine tego. Herobrine to pisał i on wie chyba, co mamy robić.
To właśnie... Może to on to zaplanował, te łóżka. Nie wiem, że nie mogliśmy spać. Ja ci mówię.
Chodź, to mam jeszcze krzesiwo, jeszcze tu mam trochę krzesiwa, będę oświecał nam drogę.
Dobrze. Czeka nas długa droga trochę.
Ej, zobacz.
Tak?
Basen z lawy.
No, basen z lawy, basen z lawy. A tam jeszcze większy.
O.
O, nie mogę. Gdzie jesteś?
Ej, widziałem, skumaj na, zobacz na ten znak, zobacz, zobacz, zobacz.
Co to jest?
Co to do cholery jasnej ma być?
Tam też. Ej, to wygląda jakby strzałka, zobacz. Tam. Glowstone.
A no właśnie, to chodź tam. To powiedz mi wszystko jeszcze raz dokładnie. Jak ty się tu zjawiłeś?
Tutaj, tak? No to właśnie mówię.
Tak.
Obudziłem się, bo wtedy powstał... Jak to znaczy?
Tutaj.
Obudziłem się, ponieważ usłyszałem dźwięk. Wtedy zniknął burek. Nie wiem, jakim cudem.
Koniec odcinka, koniec odcinka.